Teraz spinningisto! Z 829 zł ten zestaw ląduje na 299 zł. Uniwersalny zestaw spinningowy od Savage'a oraz Penna. W zestawie jest ten rewelacyjny kij. Kij jest dwuskładem, długość 2,51, ciężar wyrzutu tego to ultra fajnego kija to 7,30. Bardzo uniwersalne zastosowanie, najważniejsza sprawa, zobacz, to jest SGS dwójeczka, która przecudownie wygląda. Uchwyt kołowrotka posiada dwie przeciwnakrętki, dzięki czemu kołowrotek ci się nie odkręci podczas łowienia. Przelotki są odporne na wodę słoną. Zobacz szczytóweczkę. Szczytóweczka nie jest wklejeczką, ale elegancko malowana po to, żebyś zauważył każde najdrobniejsze dziubnięcie. Ugięcie to przegięcie. Kij jest naprawdę bardzo wytrzymały, bardzo duży przyłów nie będzie problemem. Zestaw stworzyłem uniwersalnie po to, żebyś używał go zarówno łowiąc na gumy, jak i na przynęty twarde, woblery, blachy. I do tego wjeżdża amerykańska legenda Penn Sargus rozmiar 3000. On idealnie wyważa ten oto zestaw. Wbijasz na Fatfisha i poszukujesz zestaw EGI. Na pewno go znajdujesz, ilość sztuk jest bardzo mała, dlatego kto pierwszy najlepszy i kupuje. Z ponad 800 zł na 299 zł z darmową wysyłką właśnie do Ciebie.